Podcast Polskiego Radia.
Dzień w pięć minut.
Marsz Ciszy w hołdzie dla Danusi. Aviatory Macrona bestsellerem. Jest sobota, dwudziestego czwartego stycznia. Zapraszam na wieczorne podsumowanie dnia. Joanna Stankiewicz, cześć. Miesiąc po tragicznej śmierci jedenastoletniej Danusi ulicami Jeleniej Góry przeszedł Marsz Ciszy. To wyraz sprzeciwu wobec przemocy rówieśniczej w szkołach. Uczestnicy maszerowali pod hasłami „Dobro dzieci w naszych rękach, tak dla edukacji psychologicznej w szkołach”, mówi współorganizatorka akcji Karolina Benesz.
Chcemy, żeby o tym mówiono, chcemy, żeby to uwzględniano w polityce i dla podkreślenia, impulsem dla tego marszu była pełna zgoda rodziców Danusi.
Jedenastoletnia Danusia zginęła w połowie grudnia w pobliżu jednej ze szkół podstawowych. W związku z tą sprawą zatrzymano dwunastoletnią uczennicę z tej samej podstawówki.
Dzień w pięć minut.
Bez przełomu w sprawie pokoju w Ukrainie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich zakończyły się ukraińsko-rosyjsko-amerykańskie rozmowy.
Wołodymyr Zełenski na podstawie sprawozdania przekazanego mu przez delegację Ukrainy napisał, że rozmowy były konstruktywne. Poinformował, że strony uzgodniły, iż złożą raporty w swoich stolicach i uzgodnią z władzami dalsze kroki. Mają odbyć się kolejne spotkania, być może już w przyszłym tygodniu. Wołodymyr Zełenski zapewnił, że Ukraina jest gotowa do dalszych rozmów. Trójstronne negocjacje w Abu Zabi trwały od wczoraj. Przed ich rozpoczęciem ukraiński prezydent oceniał, że głównym tematem będzie kwestia Donbasu. Rosjanie domagają się oddania im całości ukraińskiego Zagłębia Donieckiego.
Mówił Paweł Buszko.
Dzień w pięć minut.
Koniec dramatu w Sobolewie. Schronisko dla zwierząt Happy Dog zostało zamknięte. Decyzję podjął powiatowy lekarz weterynarii ze względu na stwierdzone uchybienia i brak woli ich naprawy. Właściciel schroniska Marian D. w dwa tysiące dziewiętnastym roku usłyszał zarzuty znęcania się nad zwierzętami. Byli wolontariusze zawiadomili śledczych, że psy nie mają właściwej opieki, są głodzone i chore. Wiele zwierząt padło. W Sobolewie na Mazowszu protestowało ponad dwieście osób.
Przyjechałyśmy po to, żeby się sprzeciwić temu miejscu, żeby to zakończyć i po to, żeby adoptować zwierzęta.
Chcemy jak najwięcej po prostu zwierząt stąd uwolnić z tego miejsca. Zwierzęta zasługują na to, żeby od nas ludzi mieli jak najlepiej, tak żeby człowiek nie zadawał cierpienia.
Do sprawy w mediach społecznościowych odniósł się premier Donald Tusk. Szef rządu napisał, że schronisko w Sobolewie to kolejny dowód na to, że ludziom desperacko brakuje tego, czego możemy uczyć się od psów – miłości, wierności, charakteru. Nie będzie taryfy ulgowej dla tych, którzy skazują zwierzęta na cierpienie, dodał szef rządu.
Dzień w pięć minut.
Wszystko już dopięte na ostatni guzik przed trzydziestym czwartym finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W przededniu imprezy kilka tysięcy osób w Warszawie wzięło udział w dwudziestym biegu WOŚP-u Policz się z cukrzycą. W tym roku tematem przewodnim finału są zdrowe brzuszki naszych dzieci. Mimo mrozu w biegu uczestniczyły osoby w każdym wieku, rodziny z dziećmi i seniorzy.
Mogę zdjąć czapkę i pokażę siwe włosy.
Więc to jest dowód na to, że to jest mój osiemnasty bieg. W tym roku biegnę dla mojego chorego wnuka.
Ja biegnę czwarty raz, razem biegniemy trzeci i naprawdę warto, warto brać udział.
Jeśli bieg w parze w ciągu lata bywa wspomnieniem na długie miesiące czy lata, to bieg w taką pogodę tym bardziej.
Bardzo zimno.
Bardzo.
Każdy, kto ukończył pięciokilometrową trasę, otrzymał pamiątkowy medal. Podobne biegi odbyły się w wielu miejscach w Polsce. Można było dołączyć do akcji również w biegu wirtualnym. Za zebrane ze sprzedaży pakietów startowych pieniądze zostaną kupione pompy insulinowe dla kobiet w ciąży. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy stroi już instrumenty, tymczasem we Francji furorę robią okulary przeciwsłoneczne noszone przez Emmanuela Macrona podczas forum w Davos. Aviatory, które zasłaniają chore oko francuskiego prezydenta, stały się w ciągu kilku dni bestsellerem. Z Paryża mówi Stefan Folzer.
Those beautiful sunglasses.
Piękne okulary przeciwsłoneczne. Na wygląd francuskiego prezydenta w Davos zwrócił uwagę sam Donald Trump. Zdjęcia Emmanuela Macrona w awiatorach szybko obiegły internet i zdaniem części obserwatorów stały się nawet symbolem sprzeciwu Paryża wobec Waszyngtonu. Pałac Elizejski nie ujawnił nazwy producenta, jednak media szybko ustaliły, że chodzi o francuską markę Henri Julien, przejętą niedawno przez włoski koncern iVision Tech. Po wystąpieniu Emmanuela Macrona w Davos akcje spółki wzrosły o ponad pięćdziesiąt procent. Uruchomiono uproszczoną stronę, na której dostępny jest wyłącznie model noszony przez francuskiego prezydenta.
Cena okularów to bagatela sześćset pięćdziesiąt euro, czyli powyżej dwóch i pół tysiąca złotych. Takie awiatory przydałyby się na kortach słonecznej Australii, gdzie Iga Świątek awansowała do jednej ósmej finału tenisowego wielkoszlemowego Australian Open w Melbourne. Polka w trzeciej rundzie pokonała Rosjankę Anną Kalińską dwa do jednego. O grze Świątek mówi była reprezentantka Polski w tenisie Alicja Rosolska.
Te mecze czasami może są bardziej zacięte, czasami mniej, ale faktycznie no zawsze jest w tej grupie zawodniczek, które mogą wygrać takiego szlema.
Następną rywalką wiceliderki światowego rankingu będzie reprezentantka gospodarzy Madison Inglis. Więcej informacji znajdziecie na stronie polskie radio dwadzieścia cztery kropka p l. Joanna Stankiewicz, do usłyszenia.
Wysłuchałeś podcastu Dzień w pięć minut.
To był podcast Polskiego Radia. Więcej naszych podcastów znajdziesz na polskieradio kropka p l i we wszystkich innych miejscach, gdzie słuchasz podcastów.